Jedną z ulubionych aktywności ruchowych człowieka, która nie wymaga zbyt wiele czasu i nie wymaga zbyt wiele przygotowania i nie wymaga zbyt wiele sprzętu, to jest właśnie bieganie. Przynajmniej większość z nas właśnie tak myśli, że tego wszystkiego nie wymaga, a jest wręcz odwrotnie. Dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób się rozgrzewać, żeby nie było kontuzji podczas biegania. Zapraszam. Dobra rozgrzewka do biegu to przede wszystkim jest taka, która uwzględni wszystkie grupy mięśniowe, ale przede wszystkim położy nacisk na te najsłabsze ogniwa, a mianowicie na pachwiny, położy nacisk na achillesy, bo to są często przeciążenia i przede wszystkim przetoruje te schematy ruchu, które będziesz mieć później podczas biegania. Czyli musimy wdrożyć też element takich ćwiczeń motorycznych, podczas których zaktywizujesz mięśnie, ważne z punktu widzenia dobrej biomechaniki podczas biegu. W ogóle warto się zastanowić najpierw, czy Twoja technika biegu jest dobra. I tutaj odsyłam Cię też do odcinka, który nagrałem wcześniej. Możesz link do niego znaleźć gdzieś tutaj. I w tym odcinku dowiesz się, które inne elementy w Twoim ciele mogą mieć wpływ na to, jak wygląda technika Twojego biegu. Warto nagrać swoją sylwetkę, kiedy biegniesz, od przodu, od tyłu, ocenić, jak oceniasz pięty, czy miednica oceniasz stopę, czy miednica opada w lewo, w prawo, czy może zbyt mocno się kołysze do przodu, czy symetrycznie obciążasz jedną i drugą kończynę, żeby wdrożyć ewentualny plan naprawczy i zoptymalizować technikę pod kątem Twoich indywidualnych biomechanicznych predyspozycji. Pierwsze ćwiczenie, które wykonasz sobie przy ścianie, takie dynamiczne ćwiczenie, będzie wpływało na dogrzanie biodra, pachwiny, a tym samym również poprzez pozycję, którą tutaj mamy, wpływać będzie na aktywność mięśni posturalnych, wszystkich mięśni tak naprawdę wzdłuż kręgosłupa biegnących. I teraz wykonujemy taki ruch wahadłowy kończyną, która jest wyprostowana w stawie kolanowym i jednocześnie staramy się aktywizować mięśnie brzucha. Czyli kiedy noga idzie do przodu, robisz wymach, napinając mięśnie brzucha. Druga ręka może być na biodrze lub w trudniejszej wersji będzie pracowała w przeciwną stronę do nogi. Czyli wydech, wydech, wydech. Twoje ciało nie może tutaj pływać. Biodro tej nogi, na której stoisz, musi być w jednym miejscu. Udo tej nogi, na której stoisz, musi być napięte. Stopa nogi, którą robisz wymach, ma być zgięta grzbietowo, tak żeby był już pierwotnie rozciągnięty lekko achilles. I wykonujesz ten ruch. Wydech, wydech, wydech. Proponuję, żeby to było 20 takich wymachów i następnie spróbuj to samo zrobić, napinając jeszcze mocniej pośladek i udo, ale w mniejszej amplitudzie.
Jeśli ciężko Ci zgrać nogę i rękę, to staraj się zrobić to po prostu w ten sposób. Raz, dwa, trzy. Niech to będą krótkie ruchy. Głowa lekko cofnięta, patrzysz przed siebie, ręka, na której się podpierasz, może być wyprostowana. I wtedy całe ciało mamy mocno napięte. Napięty łokieć, szeroko palce tej ręki, na której się podpierasz i wykonujesz takie krótkie ruchy. Następnie przechodzisz do drugiej strony. W kolejnym ćwiczeniu skupiamy się mocniej na mięśniach, które przywodzą, czyli na tej wewnętrznej stronie. Tutaj jest bardzo dużo kontuzji też, takich urazów awulsyjnych w obrębie pachwiny. Więc teraz ustaw się mniej więcej na szerokość barków, ręce daj sobie na biodra i cofnij troszeczkę miednicę. Tak więc lekko Twój pępek jest skierowany między stopy, jakby w kierunku ziemi. I teraz wykonaj taki ruch do boku, wyprostuj kolano tej nogi, która została z tyłu, noga z przodu jest ugięta w kolanie i rzepka wędruje nad mniej więcej czwarty, piąty palec u stopy. Tu nie może być rotacji, zwróć uwagę, pępek skierowany do przodu, czyli w ten sposób i powrót. Powrót jest do tej pozycji i teraz prostujemy kończynę, hop i powrót. Wyprostuj ją. Tu musisz odczuć, że się napina mocno od wewnętrznej strony uda, te mięśnie się napinają. Głowa jest lekko cofnięta, łopatki lekko ściągnięte i wracamy. Wykonaj około 10 powtórzeń i kiedy wykonasz 10 ruchów, zrób dokładnie to samo, ale na nodze prostej. Czyli prawa noga cały czas prosta i teraz będzie większe wyzwanie dla układu nerwowego, ponieważ tę nogę musisz cały czas napinać i wygląda wtedy to w ten sposób. Raz, wróć. Tu jest napięcie. Dwa i wróć. Trzy i wróć. Więc wymaga to zdecydowanie większej kontroli. Warto popatrzeć sobie też od boku, z tej strony, czy Twoja rzepka nie wychodzi przed linię palców. Tak więc wykonując ruch, musisz na tyle się mocno pochylić, żeby nie było takiej sytuacji, ani takiej, czyli biodra są z tyłu, cofnięta broda, lekko ściągnij łopatki, dostaw nogę, odstaw, dostaw, odstaw. I rzepka nie wychodzi przed linię palców. Tak? Sprawdź sobie rękoma, czy masz równo do podłoża ustawioną miednicę, równolegle do podłoża. Hop i hop. I potem symetrycznie na drugą stronę robimy to samo. Najpierw na zgiętych nogach prostujesz tę nogę. Możesz to zrobić dosyć dynamicznie. Tak? A następnie na prostej kończynie. Cały czas napinaj tutaj mięśnie. Możesz sobie sprawdzać, stukając sobie w mięsień, oceniać, czy on jest cały czas napięty.
W kolejnym ćwiczeniu skupimy się na tym, żeby zaktywizować achillesa, a w zasadzie, żeby wykonać taki ekscentryczny stretching tego achillesa. Jest to w ogóle dobre ćwiczenie, które jest świetną prewencją w przypadku, kiedy ten Achilles już się kiedyś w przeszłości odezwał. Więc przyjmujemy pozycję w staniu przy ścianie w ten sposób. Szeroko palce znowu, na szerokość barków, wyprostuj ręce w stawach łokciowych. I teraz Twoje ciało mniej więcej pod kątem 45 stopni do podłoża ma tworzyć jedną linię. Stoisz ładnie na palcach, uda są mocno napięte, pośladki są spięte. I teraz wykonujemy wspięcie na palce, balans na prawą nogę, opuszczasz całe ciało na tej prawej prostej nodze, wracasz do środka, unosisz na dwóch nogach, opuszczasz mocno na prawe. Jeśli nie czujesz, że ciągnie, stań trochę dalej, to ma być silne rozciąganie. Na dwie nogi, do góry. Na prawą nogę ciężar, przechodzisz na prawo, pięta w dół i znowu. Na dwie, na prawo, prawa opuszcza do pełnego rozciągnięcia, na dwie i do góry. I wykonaj około 20 powtórzeń na jedną i na drugą kończynę. Górę, prawo i dół. W górę, w prawo i w dół. Ok. W kolejnym ćwiczeniu skupimy się na pracy kończyn górnych. I teraz przyjmij sobie pozycję takiego klęku jednonóż. Wysuń odpowiednio do przodu biodro, tak żeby mniej więcej Twoje plecy były tak pochylone, jak to podudzie tej nogi wykrocznej. I teraz napnij lekko mięśnie brzucha, ustaw w jednej linii barki równolegle do podłoża, jedną rękę skieruj na wysokość oka, palce ustaw szeroko, przedramię skierowane do przodu. Druga ręka wyprostowana w łokciu i jest z tyłu. I teraz spróbuj wykonać najpierw kilka ruchów powoli. Wyobraź sobie, jak ten ruch przebiega. Czyli jedna ręka się zgina w łokciu i idzie do wysokości oczu, druga się prostuje w łokciu i idzie za plecy. Wykonaj sobie kilka takich ruchów powoli, a następnie spróbuj wykonać 4 powtórzenia bardzo szybko. Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas napinaj mocno ręce, przedramiona, ramiona, mięśnie pleców i staraj się zrobić wydech, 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 wydech. W tym czasie Twoje ciało ma być stabilne. Pośladek tej nogi zakrocznej tutaj ma być napięty, więc sprawdź, czy jest napięty. Uda mają być napięte, tutaj napięte. I teraz ręka jedna tu i broda lekko cofnięta. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Albo możesz pozwolić sobie na sprint, taki 20-sekundowy, czyli I w tym czasie staraj się czuć, co się dzieje z Twoim ciałem. Czy stabilnie poruszają się jedna i druga ręka, czy się kołyszesz na boki, czy potrafisz w tym czasie dopinać mięśnie brzucha i napinać mięśnie w okolicy bioder. Więc masz generalnie skupić się tutaj na takim dobrym czuciu wszystkich tych mięśni w okolicy tułowia, kiedy szybko poruszają się ręce. W kolejnym ćwiczeniu skupimy się bardzo na mięśniach, które rotują biodro, ale nie tylko, bo też w nim włączą się mięśnie tylnej strony uda i zaktywizują się mięśnie piszczelowe, które bardzo często są problemem u biegaczy. Więc przyjmujesz znowu taką pozycję w klęku jednonóż i teraz schodzimy lekko w dół, tak jakbyś chciała rozciągać pachwinę i przywodziciele na tej nodze zakrocznej, a następnie dokręcasz sobie biodro, czyli ten kolec biodrowy wędruje do przodu, prostujesz nogę i pochylasz się do przodu. Tak więc mamy rozciąganie łydki z tej strony, tylnej strony uda. Tutaj mamy dodatkowo mięśnie, które rotują nogę w biodrze. Tu i wkręcamy ten kolec biodrowy w tym kierunku. Optymalnie by było, gdyby tu był kąt prosty, tutaj i tutaj, czyli plecy pochylone do przodu. Raz i wracasz tu. I znowu prostujesz kolano, palce stopy ciągniesz do siebie, pochylasz się pępkiem w tym kierunku. Hop, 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 hop. Jeśli czujesz, że końcówka ruchu jest problemem, możesz tu zostać. Zrobić tylko to. Wydech, wydech. Bardziej w pionie. Tu, wydech. Trochę pozmieniać kąty. Wydech, wydech. No i warto ewentualnie dać sobie coś miękkiego pod kolano. Wykonaj około 20 powtórzeń dynamicznie na jedną i na drugą kończynę, czyli długi krok, dokręcenie miednicy, tak żeby później nie biegać w taki kaczkowaty sposób, tak że stopy idą na zewnątrz, tylko żeby wrócić więcej do tej pozycji. Ostatnie ćwiczenie, trochę bardziej dynamiczne, wymaga równowagi i w tym ćwiczeniu będziemy się już bardziej poruszać w takim globalnym schemacie. Zresztą przygotuję dla Was osobny odcinek, w którym będą ćwiczenia bardziej dynamiczne, już takie jakby w kolejnym etapie tej rozgrzewki, ale to myślę na osobny raz. Tak więc teraz stajemy sobie na jednej nodze, zginamy nogę w stawie kolanowym, w ten sposób jest stopa zadarta grzbietowo. I co istotne, to w momencie, kiedy stoisz na kończynie, ona musi być wyprostowana w kolanie, nie może być tutaj czegoś takiego. Tu ma być napięty pośladek, udo i stopa nie idzie pod ciebie, tylko stopa idzie do przodu. Prawie kąt 90 stopni. I teraz tak. Prawa noga do góry, lewa ręka przed ciebie. Ręce jak się mają poruszać, to już wiesz z poprzedniego ćwiczenia. Następnie wykonujesz wolny ruch, ręce się zmieniają i sama faza zmiany kończyny dolnej jest szybka. I tu musisz starać się utrzymać równowagę.
Następnie znowu powoli, hop, powoli, hop. Czyli w momencie zmiany kończyny moje biodra są w tym samym poziomie. Jest hop i hop. I do tego trzeba dograć oczywiście pracę kończyn górnych. Pach. Dwa. Hop. Możesz zmienić trochę rytm. Raz, powoli, szybko. Powoli, szybko. Albo po prostu, jeśli to dla Ciebie trudne, to staraj się to zrobić w wygodnym dla siebie tempie na początku. Ważne, żeby stopa powędrowała do przodu, żebyś miała napięty pośladek i udo, żeby ręce były prawidłowo ustawione, żeby palce były szeroko. Hop, hop, hop. Natomiast wszelkiego rodzaju skipy i ćwiczenia bardziej dynamiczne, gdzie dochodzą do tego wyskoki, powinny być dopiero w dalszej kolejności. I w tym odcinku to już będzie wszystko. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, do klikania dzwoneczków. Dajcie znać w komentarzu, co chcielibyście ewentualnie oglądać w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.